Ich wiederhole, was macht ihr hier, weiße Schweinen? Und warum ihr sind hier? Faschisten!
To co? A tam. Popływamy.
<laughs> Popływamy. A wiesz, że trzeba mieć wyrzeźbione muskuły, żeby móc pływać w rwących nurtach Mississippi, a?
Naprawdę?
Naprawdę, naprawdę.
To co? To przed tym to tak... Pośpiewamy?
A, mówisz masz. No.
The sun is sinking in the world.
The cattle go down to the stream.
The... Jak to było?
Red Wing.
Oh, the red wing sits in the nest. It's time for a cowboy to dream. Purple light. Right. In the canyon, in the canyon.
Śmierć przyjdzie do was z prawej strony, a życie ujdzie z lewej. Ale wpierw przemówi do was mój syn Winnetou.
Zgodnie z naszą wielowiekową tradycją, którą tak brutalnie niszczycie, ofiarowuję wam życie.
Czyli wygraliśmy!
Jeżeli jeden z was wygra bieg z wielkim wodzem Inczu-czuną,
Czyli przegramy.
wasz los, biali ludzie, zostaje złożony w nogi tego człowieka. Bo mimo, że jest biały jak wy i że mnie zdradził, jest spośród was najlepszy.
Powiedz, powiedz ode mnie swojemu mądremu bratu, powiedz Winnetou, że nie zdradziłem. Tylko to powiedz, nie zdradziłem piękna Nsoci.
Czerwonoskórzy bracia. Czerwonoskórzy bracia, właśnie zostałem zabity z ręki białego człowieka. Ale nieznane są wyroki Boga. I wróciłem pod postacią szamana. Nad człowieka i nad bohatera. Dlatego widzę, Jak zwyciężacie czerwonoskórzy bracia, a biali ludzie giną, bo pył, kurz i gruz zamyka im oczy, nosy i uszy, a huk rozrywa bębenki, a czerwony ogień pali ich kości, bo ich szkielety płowieją na słońcu, na śmierć.